12 października 2022 roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zajmie się szeroko komentowanym problemem wynagrodzenia banku za korzystanie z kapitału. Z obawy właśnie przed przedawnieniem roszczeń, jak również celem wywołania tzw. efektu mrożącego, mającego oddalić kredytobiorców od próby zakwestionowania ważności umów, przed sądami powszechnymi zawisły procesy, w których banki domagają się opłat za korzystanie z kapitału. Takie powództwa były dotychczas konsekwentnie oddalane lub zawieszane, a to w oczekiwaniu na wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej lub zakończenie procesu o unieważnienie spornej umowy kredytu. Między innymi Sąd Apelacyjny w Katowicach w sprawie o sygnaturze akt 1 ACA 545/21 podtrzymał wyrok Sądu Okręgowego w Katowicach oddalający powództwo banku złożone przeciwko kredytobiorcom o roszczenie główne z umowy kredytu i ewentualne roszczenia z tytułu wynagrodzenia za korzystanie z kapitału. Orzeczenie to jest prawomocne. Podnieść należy, iż Sąd Apelacyjny w Białymstoku, Sąd Okręgowy w Sieradzu, ale również w Szczecinie także odmawiały już zasadności roszczeniom banków. Zasądzenie jakichkolwiek kwot tytułem korzystania z kapitału kłóciłoby się bowiem z celami dyrektywy unijnej 93/13 EWG, mającej za zadanie chronić konsumentów. Uwzględnienie takiego roszczenia banku prowadziłoby do reaktywacji nieważnej umowy kredytu w zakresie jej oprocentowania. To zaś pozostawałoby w sprzeczności z koniecznością zaniechania stosowania nieuczciwego warunku, który skutkował taką sankcją, oraz zapobieżenia uzyskania przez kredytodawcę z tego tytułu korzyści. Roszczenia banków nie odnajdują także żadnych podstaw prawnych, w niektórych przypadkach bowiem stawiałoby to bank w skrajnie uprzywilejowanej pozycji polegającej na osiąganiu nieuprawnionych zysków, niezależnie od unieważnienia bądź nie umowy zawierającej postanowienie niedozwolone. Niewykluczone, że 12 października TSUE nie ogłosi samego orzeczenia, ale odbędzie się rozprawa, podczas której strony będą zajmować swoje stanowiska. Tym niemniej, w przypadku zapadnięcia korzystnego dla kredytobiorców orzeczenia, <clears throat> rozliczenie z bankiem będzie polegać na czystym zwrocie dotychczasowych świadczeń, kwoty kredytu z sumą wpłat dokonanych w wykonaniu takiej nieważnej umowy kredytu.
Sposób wyliczania wynagrodzenia za korzystanie z kapitału nie jest stały, co niewątpliwie wskazuje na słabość samej argumentacji banku. Banki starają się przeforsować w sądach różne koncepcje mające na celu zapłatę rzekomego odszkodowania. Dotychczas w naszej kancelarii spotkaliśmy się ze sposobami określenia wynagrodzenia banku, m.in. jako różnica między wartością kwoty środków oddanych kredytobiorcy kilkanaście lat temu, a wartością tej kwoty pieniężnej w chwili obecnej, to jest z uwzględnieniem zmiany siły nabywczej pieniądza. Oczywiście mam tutaj na myśli waloryzację. Banki starają się wyliczać wysokość wynagrodzenia w oparciu o kalkulator inflacji i dane publikowane przez Główny Urząd Statystyczny. W niektórych przypadkach tworzą także symulację kredytu pozyskanego przez kredytobiorcę w oparciu o stawkę referencyjną właściwą dla kredytów złotowych, to jest WIBOR, a nawet średnią stawkę oprocentowania kredytów udzielanych dla gospodarstw domowych publikowaną przez Narodowy Bank Polski. Zdarza się, że kwota rzekomego wynagrodzenia oscyluje w wysokości nawet połowy uruchomionego kredytu. Według naszej kancelarii wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej będzie spójny z wcześniejszą linią orzeczniczą, chroniącą konsumentów przed niedozwolonymi działaniami przedsiębiorców. I tutaj wedle analogii można wskazać na wcześniejszy wyrok Trybunału. Zgodnie ze stanowiskiem zawartym w wyroku z 4 czerwca 2020 roku w sprawie o sygnaturze C301/18, w przypadku skorzystania przez konsumenta z prawa do odstąpienia od umowy kredytu zawartej na odległość z dostawcą, konsument ma prawo dochodzić od tego dostawcy kapitału i odsetek zapłaconych na podstawie tej umowy, lecz nie ma prawa dochodzić odszkodowania z tytułu pożytków uzyskanych z takiej umowy. Konsument odstępujący od umowy z bankiem nie może dochodzić od banku tak zwanego wynagrodzenia za bezumowne korzystanie z kapitału wpłaconego tytułem spłaty rat kapitałowo-odsetkowych, a w ocenie Trybunału żaden przepis nie przewiduje w przypadku odstąpienia konsumenta od umowy kredytu obowiązku zapłaty oprócz tego kapitału i zapłaconych odsetek dodatkowego odszkodowania z tytułu pożytków, który druga strona uzyskała na podstawie takiej nieważnej umowy. Skoro zatem słabsza strona umowy nie ma prawa według Trybunału żądać od banku wynagrodzenia za korzystanie z kapitału, to tym bardziej nie ma podstaw, aby bank takie prawo posiadał względem konsumenta.